Córko, wiara twoja uzdrowiła cię. Idź w pokoju. Uzdrowienie kobiety. Pan Jezus wracał do Kafarnaum, gdzie mieszkańcy już go wyczekiwali, chcąc usłyszeć znowu cudownego nauczyciela. Pośród nich był bardzo przygnębiony człowiek o imieniu Jair. Jego 12-letnia córka bardzo zachorowała, dlatego ojciec od razu padł przed Jezusem na kolana i powiedział: Córeczka moja kona, przyjdź, włóż na nią ręce, żeby odzyskała zdrowie i żyła. Jezus zgodził się pomóc, ale wokół zebrało się tylu ludzi, że ciężko mu było przebrnąć przez ten tłum. Nagle Jezus zatrzymał się i zapytał: Kto się dotknął szat moich? Nikt nie odpowiedział. Jezus wiedział, że pośród otaczającego go tłumu znajdowała się kobieta, która od dawna była chora, lecz lekarze nie mogli jej pomóc. Kiedy usłyszała, że Jezus jest w mieście, podeszła od razu i dotknęła skraju jego szaty. Wierzyła, że Jezus ją uzdrowi i tak się oczywiście natychmiast stało. Teraz jednak bała się przyznać. Jeden z uczniów powiedział wtedy do niego: Widzisz, że lud napiera na ciebie, a pytasz, kto się mnie dotknął? Jezus odpowiedział: Dotknął się mnie ktoś, poczułem bowiem, że moc wyszła ze mnie. To była właśnie ta siła, która uzdrowiła chorą. Usłyszawszy słowa Jezusa, przestraszona kobieta podeszła i wyjaśniła całą sytuację. Dodała też, że kiedy tylko dotknęła skraju jego szaty, w mgnieniu oka wyzdrowiała. Wysłuchawszy jej Jezus powiedział: Córko, wiara twoja uzdrowiła cię, idź w pokoju.
Z jeszcze silniejszą wiarą i jeszcze większą radością wracała do domu, aby innym opowiedzieć o wspaniałym lekarzu, uzdrowicielu. Jezus uleczył nie tylko jej ciało, ale podarował jej coś nowego i ważnego. Pokój w sercu i zbawienie duszy. Czy i ty masz taką wiarę? Czy możesz dzisiaj powiedzieć: jestem zbawiony, ponieważ wierzę w siłę Pana Jezusa Chrystusa? Jeśli tak, to zapewne jesteś najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. Na podstawie Ewangelii Łukasza, rozdział 8, wersety od 40 do 48 oraz listu Jakuba, rozdział 1, werset 2 do 18. Drogi przyjacielu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.